Łódź kreuje, a także sponsoruje ten program.
Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Strefa Piotrkowska. My rozpoczynamy kolejny program, a robotnicy rozpoczynają demontaż kostki na Piotrkowskiej, a to oznacza jedno: Pietryna idzie do remontu.
Czy to historyczny moment? Czas pokaże, a nasz program zaczynamy od chwili rozpoczęcia remontu.
Najpierw demontaż kostki i rozbiórka tzw. małej architektury, czyli kwietników, koszy i latarni. Potem rozkopanie ulicy nawet do 2 metrów w głąb, przebudowa wodociągów, gazociągów i odnowienie sieci elektrycznej. Wreszcie wymiana kostki i zwężenie ulicy. Remont Piotrkowskiej właśnie się zaczął, spełniając marzenia prezydent Łodzi.
Jest to chyba najmilszy od początku mojej kadencji moment, kiedy mogę spełnić obietnicę.
Dziś remont rozpoczął się równolegle na dwóch odcinkach, od Alei Mickiewicza do ulicy Zamenhofa oraz od Placu Wolności do ulicy Próchnika. Te dwa odcinki gotowe mają być do końca stycznia, chyba że wykonawcę zaskoczy sroga zima.
Poniżej 0 stopni pewnych robót po prostu nie można prowadzić. Myślę tutaj o robotach, przede wszystkim robotach nawierzchniowych.
Początkowo Piotrkowska miała być remontowana wiosną. Plany pokrzyżowało euro i problem z wyborem wykonawcy. Dziś Strabag deklaruje, że remont potrwa do końca 2014 roku i zakończy się przebudową Placu Wolności. Łodzianie na razie pozostają sceptyczni, choć sięgają po różne argumenty.
To marnotrawienie pieniędzy.
Myślę, że tak do końca nie jest potrzebny, dlatego że miasto ma dużo większe wydatki niż, że tak powiem, zoranie tej kostki od nowa i założenie nowej.
Czy nie lepiej za tą kostkę zbudować fabrykę na przykład?
Ostrzegamy przed wjazdem do centrum miasta.
Podobnie łodzianie oceniali sensowność remontowania Pietryny na początku lat 90.
Nie podoba mi się w ogóle ta nawierzchnia. Ona się tak niszczy i brudna jest, niewymyte.
Za duży tłok, za dużo samochodów jest zaparkowanych.
Prace trwały z przerwami od 92 do 97 roku. Wymieniono kostkę, latarnie, ławeczki. Po remoncie ulica na nowo odżyła.
Niedawno, niedawno to było. Tam wstawiali na jezdni bardzo fajne te płytki. Dobrze było. Dobrze jest.
Z dwóch restauracji, które istniały tutaj w 89 roku, to sobie nikt tego nie jest w stanie dzisiaj wyobrazić. Na odcinku od Mickiewicza do Placu Wolności.
Nagle się zrobiło 200 w bardzo krótkim czasie.
My rokrocznie na Piotrkowską wydatkujemy naprawdę bardzo duże pieniądze z uwagi na rozsypywanie się już niestety tej kostki. Ona elementami jest jeszcze dobra, ale w wielu miejscach niestety na co dzień wymaga takiego w cudzysłowie i dosłownie łatania, czyli przede wszystkim nawierzchnia, inne oświetlenie, oświetlenie wreszcie wielkomiejskiej dające poczucie bezpieczeństwa, bo niestety lapy parkowe dają poczucie takiego wytłumienia, wyciszenia, natomiast nie dają zupełnie światła. Piotrkowskiej potrzeba światła. Rozpoczynamy program rewitalizacji dróg śródmiejskich. Piotrkowska to jest właśnie ta pierwsza śródmiejska ulica, którą będziemy poddawać takiej gruntownej rewitalizacji.
Współczesna modernizacja Pietryny ma kosztować 48,5 miliona złotych. Pas drogowy zostanie zwężony, a poszerzy się chodnik. Kostkę betonową zastąpi granit. Ujednolicone zostaną latarnie, kosze na śmieci czy stojaki rowerowe. Wzdłuż Piotrkowskiej staną również kwietniki i drzewa.
Zwykła klapa do włazu wodociągowego, kanalizacyjnego. Na co dzień nie zwracamy na nią uwagi, przechodzimy obojętnie, a to błąd, przekonuje Jarosław Janowski, znany łódzki przewodnik. Odpowiedź dlaczego właśnie teraz w naszym programie.
W obrębie ulicy Piotrkowskiej mamy ich około 20, w całym mieście około 30. Jesteśmy, myślę, pod tym względem wyjątkiem w skali kraju, ponieważ nigdzie więcej poza Łodzią tego rodzaju klap w ogóle nie ma, według naszej wiedzy. Opisana cyrylicą, ale nie przez Rosjan. Z racji tego, że był to zabór rosyjski, producenci najprawdopodobniej pochodzenia żydowskiego opisali ją zgodnie z obowiązującym językiem, czyli opisali cyrylicą Stroitelna Kantora, co inaczej można byłoby uznać, że był to zakład budowlany. I teraz ciekawostka. Jeżeli firma budowlana, a nie odlewnicza, to dlaczego akurat klapa kanalizacyjna, która jest efektem pracy odlewników? Najprawdopodobniej już przed 100 laty owi właściciele uznali, że jest to najlepszy sposób na to, żeby promować w taki marketingowy sposób swoją własną firmę. Rok 1925 to faktyczny czas, kiedy powstały te nasze łódzkie miejskie wodociągi, kanalizacja. To jest 15 lat wcześniej powstawały lokalne i kanalizacje, i wodociągi. To dowodzi również, że te posesje były na zupełnie innym poziomie cywilizacyjnym od pozostałych, które nie miały tej kanalizacji, też wodociągów lokalnych.
Widzowie łódzkiej telewizji z pewnością znają już Martynę Sztabę, która w piątkowe popołudnia w programie Mapa Kultury przepytuje m.in. kucharza Macieja Rosińskiego, który gotuje tu, przy ulicy Piotrkowskiej, a mało kto wie, że Martyna także gotuje w tym niezwykłym, magicznym miejscu, które nazywa się Off Piotrkowska.
Taribari Bistro. Skąd ta nazwa?
Nazwa nie jest przypadkowa. Nazwę wymyślił nasz trzeci wspólnik i kucharz Gianluca. Wzięła się z opowiadania Józefa Rotha, pisarza, który był związany również z Łodzią. Jego opowiadanie nazywało się Legenda o Świętym Pijaku. On opisuje tam armeńsko-rosyjską restaurację w latach 20. w Paryżu, w której ludzie przysiadywali, rozmawiali, oczywiście jedli, a na końcu zasypiali ze zmęczenia na stołach i następnego dnia zaczynali wszystko od początku. Jak Gianluca nam opowiedział o tej historii i powiedział nam właśnie w ogóle tę nazwę Taribari Bistro, to jakoś nam zupełnie to zabrzmiało i właściwie nie było już potem dyskusji na temat nazwy.
A kucharzem w tej restauracji jest Włoch, ale kuchnia nie jest typowo włoska. W czym się specjalizujecie?
Odpowiedź na to pytanie jest trudna, ponieważ każdego dnia jest inne menu. I to menu jest wynikiem naszych różnych upodobań kulinarnych, tego, co my lubimy jeść, co spodobało nam się w różnych zakątkach świata, gdzie się wychowaliśmy. I to jest tak naprawdę połączenie wszystkich różnych rzeczy, które nam się podobają. Oczywiście sercem tego jest Gianluca i to nie jest też tak, że cokolwiek sobie wymyślimy, to on gotuje. Ale to są rzeczy, które... To jest tak naprawdę kompromis między różnymi kuchniami.
Gdzie te czasy, kiedy przy Piotrkowskiej można było oglądać nowości, premiery kinowe? Dziś kina z Piotrkowskiej znikają, a my wracamy do czasów, kiedy kino rodziło się i odwiedzamy podwórko, w którym powstało pierwsze łódzkie kino.
Dziś pod numerem 17 opowiem historię związaną z początkami łódzkiej kinematografii. A historia ta związana jest z braćmi Władysławem i Antonim Krzemińskimi, którzy najpierw w 1882 roku założyli tutaj gabinet iluzji. Miejsce, gdzie można było zobaczyć panoramę, fotoplastikon albo wszelkie kurioza. I ci sami bracia w roku 1899 założyli w Łodzi pierwsze stałe kino. Początkowo Piotrkowska 120, z czasem przeniosło się ono właśnie tutaj, pod adres Piotrkowska 17, nazywało się ono Kino Biograf. Teatr żywych fotografii albo Iluzjon. O tym, jak wyglądało pierwsze stałe kino, niech opowie Julian Tuwim. W podwórzu domu odbywały się pokazy iluzjonu. Drewniane ławki w ponurej izbie bez podłogi Po prostu na glinianej ziemi ustawione, pomarszczone prześcieradło na ścianie i oto na płótno wjeżdża szary, wibrujący w deszczu migań parowóz. Pierwsze kina różniły się znacznie od naszych wyobrażeń, które mamy dzisiaj, słysząc słowo kino. Film komentowany był przez pyskacza, który omawiał akcję i przygrywał mu taper, muzyk, który grał na pianinie czy skrzypcach i urozmaicał pokaz filmowy. Cisza, którą znamy z kina, pojawiła się dopiero wraz z epoką filmów dźwiękowych. Wcześniej komentowano akcje, krzyczano, dopingowano bohaterów filmu. 1929 rok to czas, kiedy w Łodzi obejrzano pierwszy film dźwiękowy. Technika nie stała jeszcze na wysokim poziomie, dźwięk był kiepsko słyszalny, stąd komentarz Kuriera Łódzkiego brzmiał następująco. Należy sobie uświadomić, iż polski film dźwiękowy jest niemożliwością ze względu na dużą ilość syczących spółgłosek w polskiej mowie. Tak czy inaczej, jakie by nie były komentarze, kinematografia cieszyła się w Łodzi dużą popularnością, a pracownicy fabryk z lubością spędzali w ten sposób swój wolny czas.
Jeśli zamierzają Państwo odwiedzić którąś z galerii przy ulicy Piotrkowskiej, polecamy tę pod numerem 102. Tam odbył się wernisaż wystawy Potęga Łodzi, dokumentującej najlepsze prace fotografików, amatorów i zawodowców.
Bardzo duża ilość uczestników i spora ilość pracy. Uczestników ponad 150, a prac około 600. Stąd dzisiejszy wernisaż był próbą takiego mozolnego wybrania najciekawszych 60-70 prac, w tym oczywiście nagrodzone i wyróżnione.
Nie było jakichś konkretnych zaskoczeń. To jest no, trochę smutne, że mimo wszystko ten poziom jest wyrównany. Może to świadczyć o tym, że za mało jest takiej chęci wśród fotografujących, by pokazać, by wyczekać ten moment, by wyszukać to miejsce, że mimo wszystko no, nie widać tego. To jest zdjęcie, które było zrobione w momencie zastanym. Byłem, zrobiłem, już do tego nie wrócę albo nie chcę wracać, szukam innych miejsc i to chyba jest widoczne. To jest smutne, ale jest widoczne.
Szukamy takich pewnych tajemnic, ale to niekoniecznie musi być bardzo silna, wielka architektura. To czasem mogą być odnalezione piękne elementy aktywności ludzi, chociażby w formie graffiti na ścianach budynku.
Tak na fotografiach wygląda potęga Łodzi, a my kończymy już nasz program.
Ostatnie chwile, żeby fotografować taką Piotrkowską, jaką pamiętamy. No właśnie, z jakich lat? Zastanawiajcie się już Państwo teraz, bo czas na ostatni punkt naszego programu, konkurs.
A teraz rozwiązujemy zagadkę. Fashion Week odbył się po raz siódmy, a dzisiejsze pytanie konkursowe brzmi: w którym roku rozpoczął się poprzedni remont ulicy Piotrkowskiej? Odpowiedzi proszę kierować na maila strefapiotrkowska@tvp.pl.
Łódź kreuje, a także sponsoruje ten program.